Wódkę pić.
Ani w większych ilościach wódkę pić.
Nie zapuszczę żurawia
Nie zapuszczę
do portfela twego
do portfela twego
i czekać wytrwale będę,
i czekać wytrwale będę,
aż do 10.
aż do 10.
Troskliwą opieką czule cię otoczę
Troskliwą opieką czule cię otoczę
i na skacowaną główkę
i na skacowaną główkę
piweczko przyniosę.
piweczko przyniosę.
Po balandze z kumplami
Po balandze z kumplami
nie będę cię spowiadać,
nie będę cię spowiadać,
a nazajutrz smaczne śniadanie do łóżeczka podawać.
a nazajutrz smaczne śniadanie do podawać.
Łóżeczka podawać.
Już będę. No.
Coś nie chciało przejść, tak? Ponadto przysięgam tobie
Ponadto przysięgam tobie
tyle dzieci ci urodzić,
tyle dzieci ci urodzić,
ile w pocie czoła będziesz mógł mi zrobić.
ile choć będziesz mógł mi zrobić.
A gdy cię zawiodę,
A gdy cię zawiodę,
zmarnowała życia choć kawałek,
zmarnowała życie choć kawałek, niech mnie ukarze
niech mnie ukarze sprawiedliwa teściowa
sprawiedliwa teściowa
i w jej ręku wałek. Tak, to była przysięga pani młodej. A teraz pan młody będzie czytał przysięgę, patrząc żonie w oczy.
Gorąco. Patrz na pana młodego.
Kochana żono,
Kochana żono,
uroczyście przysięgam, na świadków biorąc gości, że
uroczyście przysięgam, na świadków biorąc gości, że
kochać Cię będę mocno
kochać Cię będę mocno Dochowam wierności.
i dochowam wierności. Nigdy złego słowa o teściowej nie powiem.
Nigdy złego słowa O teściowej nie powiem.
Oddawać będę Ci wypłatę.
Wypłatę będę Ci oddawał.
Byś kupiła wymarzoną chatę.
Byś kupiła wymarzoną chatę.
Przyrzekam uroczyście.
Przyrzekam uroczyście.
Że nigdy się nie skuszę.
Że nigdy się nie skuszę.
Na wędrówki po knajpach z kumplami. No i widzę, że ciężko ta przysięga idzie.
Że nigdy z kumplami po knajpach nie będę chodził.
I oglądanie meczyków wieczorami.
A oglądanie meczyków wieczorem to nie grozi.
To nie grozi, dlatego tak chętnie powiedział tą przysięgę. Chętnie będę z tobą śniadanka jadał w łóżku
Chętnie będę śniadanka jadał z tobą w łóżku
i w wielkiej podzięce drapał cię po brzuszku.
i wielkiej podzięce drapał cię po brzuszku i po włosach. I po uchu.
Wszystkie kobiety odstawię na stronę
Wszystkie kobiety odstawię na strony i do końca życia
i do końca życia będę kochał tylko moją żonę.
będę kochał tylko moją żonę.
Sprzątał będę w każdą sobotę,
Chodzę do pracy.
ale można sprzątać popołudniami także.
Za długo pracy już będę.
Sprzątał będę w każdą sobotę
Będę sprzątał każdą sobotę, każdy pokój,
każdy pokój, byś miała choć przez chwilę
choćbyś miała przez chwilę
ze mną spokój.
ze mną spokój.
Gotował będę ci obiadki
Gotował będę ci obiadki
i za każdym razem robił nowe przystawki.
i za każdym razem będę robił nowe przystawki.
A gdybym słowa nie dotrzymał,
A gdybym słowa nie dotrzymał,
sprowokował łzy niewieście,
sprowokował łzy niewieście,
niech mnie ukażą sprawiedliwi teście.
niech mnie ukażą sprawiedliwi teście.
Brawo!